Witajcie ludziska, nagrywam z kompa Minka. <laughs> Nic. O, ja przepraszam bardzo, mam włączony jedną rzecz. Nic nie widzicie. Kurde, dobra. Na początku very lucky. No rób się.
Wędka.
Ale hero wędka.
Masz.
No i jeden pechowy mam niestety. <gasps> No z tym mieczem to wygram. Przypilnuj, żeby mama mi nie.
Fartę masz.
Ale fart.
Przypilnuj, żeby mama nie weszła.
Dobra, jestem. Dobra, nagrywam oczywiście.
Co ty? A, przecież nie stracisz hitów.
No tak, ale próbuję choć.
Zdejmij hełm, kurde!
Dobra, to ja znów.
Powiedz, żeby ci to przez chwilę.
Dobra, kolejny. <laughs> Na serio? Ty to widzisz?
Założyłeś.
Nie, te dwa były tak samo pechowe. Ty to. Na serio?
No właśnie, cześć, jak tam King.
Dobrze, a co?
A tak po prostu się.
Co ja zrobiłem? What? Dobra, te Lucky Bloki były pro. Powiem. Ej, jeszcze mam tego jedzenia dużo, więc mam się.
A masz kilof?
Nie, poczekaj.
Wyrzuć niepotrzebne i zbierz drewno.
A jak się wyrzuca skrótem?
Q.
Ale skrótem tak. A, Q.
No jak ci chcesz, to możesz shiftem jeszcze wyrzucić.
Shift Q. Dobra. Ja nagrywam cały czas, dobra. Dobra.
Możesz z kontrolem.
Dobra.
No dobra, jestem z powrotem. Coś na chwilkę musiałem.
Dobra, ja tu sobie wyrzuciłem wszystkie rzeczy. To sobie tu wezmę, to tu i jeszcze chleb tu. Dobra, to jestem przygotowany, mam jumpa. Nie, ja tak będę robił. O, no, <laughs> nie udało mi się. Ła! What? <laughs>
Miałeś zwiększony skok?
No tak. Tego fajnie miałem.
No ale muszę zawsze z tej lawy wypłynąć łatwo, dosyć prosto.
A tak w ogóle mam jeszcze 16 złych. Jakbym z kimś walczył, to bym... Nie, o ja. Co to za mikstura? Gdzie? Dobra.
Przyda się.
Nic nie mówię już. A wędka potrzebna?
Może się przyda.
Co to? <laughs> Naprawdę.
To jest pro.
To... O! Lucky Block!
Ty go postawiłeś tam.
A to przepraszam. A to nic innego.
Ja wiesz, o masz kilof.
No ale to nic dla mnie.
Potrzebny jest, czasami się przydaje. Na przykład gdy wpadniesz do tej dziury z lawą, żeby szybko, łatwo się wyda.
Ja sobie zjem coś.
Nie wrzuć tam ten...
No wrzucę coś.
Co chcesz, albo mogłeś tą monetę wrzucić, którą ci dali, żebyś ją wrzucił. Tylko nie bij lamy.
Czemu?
Fawką ją uderz. Uderz ją fawką, żeby przypadkiem jej nie zabić. O nie!
Tak myślałem. A tu?
Nie! Pech.
A co za pech?
Nie wiem, pewnie ci dało jakąś słabą rzecz. Widocznie.
Kwiatek. Pech.
No ale czasami, ale mogło być coś gorszego. Coś, co się by zabiło.
Ja nie mogę. Kwiatek to pech? Co to? Nie! Gdzie on jest? Nie, on mnie nie zabije. Jeśli tak zrobię.
Aby na pewno nie radziłbym ono.
<laughs> O ja, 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 da, ta, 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 ta.
No.
Nie, w sumie ja bym musiał to wypić, żeby iść. A zrobię sobie.
Ej, weź się Lucky Sworda.
Pół, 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 pół,
Próbuj użyć Lucky Sworda.
What?
I by sadziło ich trochę. Ja wiesz, że te najmniejsze są w rozmiarach zwykłego takiego prawie największego.
Ta, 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 ta. Wololo, lo, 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 lo.
A wiesz, że masz ten super uderzenie?
Ty, co mi z niego? Dobra, nie. To,
Magma cream.
What?
Odrzyt.
Wiecie co, ja już sobie pootwieram. Nie widzę. Nie... Ja nie mogę, bo. Ja do ciebie mam
On ma całą herosową zbrojkę. Ej, użyj może Lucky Sworda, albo odsuń się i Lucky Bowem.
Odsuń się i daj mu z Lucky Bowa.
A Lucky Bow to...
No to.
Ale nie ma strzału.
Dobra.
Chyba wyrzuciłem. Sam nie wiem już.
Chodź i już po nim. Aura śmierci, fajnie. Nie, to chyba tylko zasłona dymna.
Co mnie bije?
Nie wiem.
Lo, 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 lo.
Oj, tak, tak, tak.
Kurde. No ja nigdy tego nie skończę.
No to... A, gdybyś miał strzałę, chociażby jedną, bo... On też ciebie bije.
Dobra, ten jest. Pu, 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 lo, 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 lo. Co to?
No dobra, włączmy pauzę na chwilkę.
Dobra. Dobra, już jestem. Ej, co? Ja! Jak się przestraszyłem. Nie, ty mi tutaj nie wejdziesz, pan.
Ej, ulepsz sobie diaksami ten mieczyk. O, weź crafting zrób.
Ale jak? No, ale jak, gdy on tu jest?
No, że...
Ej, <laughs> przeskoczył mnie. Nie, nie, ja sobie idę stąd. Robię sobie crafting oczywiście. Oj! Ej, myszko mi się zacięła, bym poszedł do tego. Wiem, głupio <laughs> kilowym. Na serio. A ja muszę sobie wyrzucić przecież.
On leży tam nadal. Chyba nie wpadł do klifu.
Dobra, no to.
Nalałem ci... Chciałaś pić, to masz pić. Kurde, no, no, poczytam sobie.
<laughs> Przestań.
Wcale nie czytam jakiegoś tego obrazka, na którym nie ma...
Ej, ja sobie daj ustawię.
O! 34 0.
No kurde. Ej, zepsuła się <laughs> klawiatura.
34. Nie zepsuła się, daj no. Człeku, daj.
Timeset 1.
Po co? Od razu się nie będą palić się od razu, a nie, bo je na jedynce to one się...
Dobra, dobra. To ja tu jadę z koksem, otwieram.
Jeśli...
Ej, kurde, jakbym miał super kilo.
Miałaś jabłuszka złote.
Wiem.
Jabłuszka złote są jak...
Banany złote.
Beacona miałem. Beacon był.
Uuu. No.
Kolejny lucky slot.
O ja, idźcie sobie.
Ale tylko mógłbyś może wziąć crafting i ulepszyć sobie.
I patrzcie, co robię teraz. No, rób się, no rób się!
Ona nie ma za bardzo ataku, więc tylko jest dobra do łowienia.
Ej, zostawiłem Lucky Block! Przepraszam was za to. Oj. Sobie skraftuję.
Enchant.
Zrobię sobie to.
Nie wiem jak ty, ale ja w Jackpot Clicker sobie coś kupię.
No ale przecież nie mów. Teraz nie nagrywam.
No i co mnie to? Kurde no. No. Na skiny, zaraz, zaraz. Gdzie to tylko było? Może otworzę jakąś tam rzecz.
Dobra, ja kładę crafting właśnie.
No tam.
W sumie trochę.
Co to 25 tysięcy kosztuje?
No co ja robię? Dobra, ja na craftingu patrz. Nie no, wyrzuciłem złoto.
Ale tam.
Muszę trochę pootwierać oczywiście.
Otwieram. Otwieram 5 tego Eagle.
Strzały! Jupi! A no 26 strzał, spoko.
Ej.
I czemu same do... Bre.
O, Desert Eagle były jakieś, no jakie dobre tam.
Ej, przestań mówić o tym, tylko pomóż mi.
Sprawdzę. No co mnie to? No ej, no.
Co nie ta, co nie ta, tak mówisz.
No i co?
O ja! Mam jeszcze więcej Lucky Block!
Daj mi spokój. A, za szybko.
Q, Q, nie, Q, Q, Q,
O kurde. Co? Co się tak dzieje? A to to. Narzędzia. Użyj tego kilofa, bo on się przyda.
Q, Hero, dobra. Q, no, Krift, a nie ten, Hero.
No dobra, od razu tu otwieram.
Przestań mówić to co...
No i co? Ja ci.
Mam pro kilof, teraz mam fajnie.
Serio, Emerald Dogi to jest niezłe. Było tak blisko.
Bo mam... Ile? O, ale szybko.
O, kontrakt.
Patrzcie, ja sobie zrobię taką drówkę, co trochę będzie biała. No, odsuwa. Kocuwa koty. Dobra, robię to. Ojeju, Bob! Ej, patrzcie! Ja muszę teraz chyba nawet użyć tego potiona. Pół! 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 O ja!
A wiesz, że masz tego...
Ej, ja muszę użyć potiona! Ta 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 ta. Jeju. Ale on bije! Dobrze, że to...
A ja bym na twoim miejscu tak szybko nie nawalał, przecież tutaj masz, wiesz,
Tak, ja już przegrywam praktycznie.
to uderzenie.
Pa, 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 Pa. Ty, co ja dostałem? O, ej, uje!
Ktoś cię jeszcze goni przy okazji. A budki miałeś przecież też.
Wiem.
Trochę zużyte, ale się później w razie... Ale tylko zostaw sobie tą żelazną. W razie gdyby ta się zepsuła. Tego nie... To, weź. W razie gdyby ta się zepsuła.
Co?
Kurde, kurde! Cicho, cicho, cicho. Zaczekaj. Dobra, kończymy.
Dobra, za chwilę kończę oczywiście. Tylko to drogę zrobię i kończysz. Niech będzie tak. Co ja zrobiłem?
F, kliknij teraz.
F. Ujo! Na szczęście.
Że miałeś odporność na ogień. Tu są pająki wszędzie. Ty masz mało, nikłe szanse.
Yeah. Wiecie co? Ja zrobię sobie jedną rzecz.
Kurde, co cię bije, kurde? Gdzie?
Daj. No to zrobię, no bo zginiesz.
No wiem.
Ja.
To pająki były. Ale nie tracisz prześwitów, no.
Tak, ale tam. Ile to?
Nie, to strażniki? A więc dlaczego z takiej odległości mogły mnie? A tym bardziej, że mi dali to...
Nie, nie! Ej, ile slajmów! To jest niepoważne.
Polska. Szybko, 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 daj, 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 daj. Daj, daj, daj,
To zniszczysz. Daj. Daj, kurcie blade, to ja miałem to zrobić.
Otwórz może tam.
No, wyrzuciłem kilof! Nie mam kilofa, brawo.
Ja się chyba więcej.
Ja. No, druga śmierć, ale druga śmierć niestety Minka.
Uderz lamkę.
Nie.
Dlaczego?
No nie chcę.
Przecież to są łagodne stworzenia. Nic ci nie zrobią. A chyba z nich na tej wersji wypadają jakieś coś.
Ojej. Dobra, to ja sobie otworzę te Lucky Bloki gdzie indziej. Albo zjem złote jabłko. Ojej.
Jest lepiej?
Uratowałeś mnie. Ale też zabiłeś. Ja! Dobra. Nie róbcie tego, co ja tu robię.
Kończ już.
Dobra, skoczę tylko Lucky Bloki. Bu, du, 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 du.
Zużyło ci się trochę zbroi.
Nie! No bo deszcz pada, głupi. Co ty jeszcze... Ja. Spróbuję to zrobić, co mam. Ja. Już wiem, czemu tyle traciłem żyć.
Przez lamy zabiję.
Nie przez lamy, przez to.
No co?
Ja, gdzie jest to?
A wiesz, że...
Gdzie są... Bo ja...
No, wszedłeś w dobrym nawet kierunku. Idę szedć.
Ta? Tu?
Tylko mi pająka. Idzie go.
I tego, który mnie właśnie strzelił. Gdzie?
Gdzieś tutaj to było.
Nie!
Uderz lamę. Wiesz, że lamy plują?
No, ja chcę cię zabić! Co? Super mieczyk mam przecież. No, ten odcinek trochę nie wyszedł, ale ich będzie. Więc z mojej strony to ja spadam, chociaż że mam... Wiecie co? Patrzcie, co ja zrobię. To zrobię dlatego, bo mnie to wkurzyło. Wszystkie Lucky Bloki otworzyłem <laughs> już. No to ja kończę.
O, no dobra, cześć.
Elo.